Witam serdecznie wszystkich zapalonych czołgistów. W tym filmiku kilka słów na temat czołgu, który już za niedługo będzie możliwy do kupienia w grze World of Tanks. Oczywiście do kupienia niestety za real kasę. Już Wargaming raczej nie daje czołgów do kupienia za golda, a szkoda, bo są gracze, którzy mają sporo golda, czy to z turniej, czy to z C W, czy to z twierdz, no a nie mają za bardzo jak to wykorzystać. W każdym bądź razie już na serwerze azjatyckim ten czołg jest do kupienia w przeliczeniu. Ten siódmotierowy niemiecki czołg V K cztery pięć zero trzy kosztuje około stu trzydziestu złotych z, w różnych zestawach ze, z, z wentylacją, dosyłaczem, skupiaczem sto sześćdziesiąt, a z goldem i z kredytami prawie, prawie trzysta złotych. No nie wiadomo, jak to u nas będzie na serwerze, no ale niestety za złotówki. A więc słuchajcie, tak naprawdę już wiele filmów współpracownicy, chyba prawie każdy współpracownik społeczności na Polskę otrzymał konto, gdzie mógł sobie potestować ten czołg, więc tych filmików macie już teraz sporo, możecie oglądać cudowne filmiki moich wspaniałych kolegów. Ten filmik zapewne nie będzie akurat taki cudowny, bo dziś mam po prostu strasznie fatalny dzień, ale za to gdzieś za godzinkę o godzinie dwudziestej trzydzieści włączę streama i tam będę grał przez jakiś czas właśnie na tym czołgu i będę go tam testował, więc jeżeli ktoś chce się więcej dowiedzieć na temat tego czołgu niż z tego filmiku, to wpadajcie na streama. Oczywiście link do streama w opisie. Słuchajcie, od razu jak zobaczyłem ten czołg, to mi się spodobał z wyglądu. No, jest to takie, można powiedzieć, połączenie Tigera dwa z V-ką, no ciężko powiedzieć. Wygląda naprawdę bardzo fajnie. Wśród siódmotierowych czołgów w zasadzie wygląda dosyć solidnie. Na pierwszy rzut oka można powiedzieć cholewcia. Jeżeli ma działo o charakterystyce podobnej jak ma Tiger, jak widać penetracja dwieście trzy, obrażenia sto czterdzieści, szybkostrzelność no gorsza niż w Tigerze, który strzela co pięć i pół sekundy. Tutaj mamy z czekoladką sześć przecinek sześć sekundy, czyli bez czekoladki około półtorej sekundy, gorzej około siedmiu sekund będziemy strzelać, ale działo z dobrym czasem celowania i z dobrą celnością, czyli działo oczywiście jest tu plusem. No ale niestety mimo takiego wyglądu wygląda ten czołg na taki, który potrafiłby jechać do przodu na pierwszą linię. No niestety ten czołg jest yy, ciężki, chociaż ja zagrałem pierwszą bitwę na tym czołgu i od razu miałem stalową ścianę. Yy, więc jeżeli chodzi o pancerz, tu mamy sto pancerz kadłuba, sto yy, pancerz wieży.
I naprawdę tutaj ta, ten niezbyt mocno skontowany ta, ten pancerz przedni jest naprawdę do, do spenetrowania bardzo prosty przez wszystkie pojazdy. Najgorsze jest to, że nie wiadomo dlaczego, ale znaczy wiadomo dlaczego, no, szybko możemy tutaj zniszczyć silnik. Co jakaś tam trzecia bitwa, to miałem zniszczony silnik. Rozegrałem na tym czołgu na razie dziesięć bitew. <clears throat> No i cóż, osiemdziesiąt procent zwycięstw, ok, fajnie. tysiąc sześćset średnich obrażeń, czyli nie najgorzej. Najwięcej obrażeń, tylko dwa tysiące osiemset zrobiłem i wtedy zarobiłem chyba sześćdziesiąt osiem tysięcy kredytów na czysto, czyli nieźle. Zarabia. Oczywiście czekolady nie, nie musimy tutaj wozić, ja tylko tak sobie założyłem. Przypominam, pogram na tym czołgu na streamie za godzinkę, czyli no w zasadzie wy oglądacie to po dwudziestej, więc za chwileczkę. Zobaczmy, co nam pisze Wargaming na temat tego czołgu. Czołg ciężki, rozwijany pod koniec drugiej wojny światowej. Projekt ten oznaczono, oznaczono dwunastego października tysiąc dziewięćset czterdziestego drugiego roku jako Tiger trzy V K cztery pięć zero trzy. Nie wyszedł poza fazę projektu. Ciekawe, Tiger trzy. On miał być lepszy niż Tiger dwa? Hmm. Chyba że te cyferki tak... No nieważne. Yy, mobilność. I tutaj powiem wam, że mobilność też jest dosyć yy, na plus, tak mi się wydaje, bo yy, jeździłem już dziesięć bitew na tym czołgu i ta mobilność jest w porządku. Yy, moc silnika siedemset koni, waga sześćdziesiąt sześć ton. Maksymalna prędkość trzydzieści osiem kilometrów na godzinę. Ale ma dosyć dobre opory gruntu, więc naprawdę bardzo przyjemnie się porusza. Tylko trzeba grać nim bardzo uważnie przez ten miękki pancerz. Czyli siła ognia już mówiłem, wraz z zamontowanym modułami oraz załogą mamy tutaj widać czas celowania jeden dziewięć oraz celność zero przecinek dwadzieścia dziewięć. Bardzo ładnie. Dobra, słuchajcie, to tak przejadę się teraz tylko tak szybciutko jakąś jedną bitewkę, a później, tak jak mówiłem, na streamie. No to do boju. Zobaczymy, jak mi rzuca. Oczywiście rzuca ten czołg do dziewiątych tierów. A mnie rzuciło teraz na topkę. I nie ma art, czyli dosyć e, przyjemnie. Mają tam raz, dwa, trzy T D ki, które będą więcej T D ków zapewne kampić. T dwadzieścia dziewięć z nim nie chcę walczyć na wieżę, więc raczej skieruję się w stronę miasta.
No jedziemy, jak widać żwawo się porusza. Lighty mkną na środek, czyli za chwilę to celnie działo będzie miało możliwość postrzelania. Na chwilę się tu zatrzymam. A może coś wyspotują? Nic. Tak, niestety yy, muszę się zawrócić. No sorry, ta bitwa będzie bardzo kiepska. Y, tak kiepska jak moje dzisiejsze samopoczucie. Y, ale cóż, ja muszę się wracać. Jak widać załoga, znaczy moja drużyna y, jest innego zdania. Dobra, nie ma artylerii, więc spróbuję zagrać tak trochę, yy, można powiedzieć, jak taki z daleka killer.
Der ging voll durch ihre Panzerung.
No, jak widać, yy, nie zostałem wyspotowany.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Hmm.
Gegnerfahrzeug ausgeschaltet.
Dobra, trzeba jechać do przodu.
Der ging voll durch ihre Panzerung. Der ging nicht durch.
Nie przebiłem.
Sichtgeräte wieder einsatzbereit. Wir sehen wieder mehr. Wir haben sie nicht mal angekratzt.
Chyba przy Goldze.
Wirkungstreffer.
Dobra. Jest! Widzieliście, teraz było bardzo celny, bardzo celny strzał. Okej, nie jest źle, jak widać na, na swoich tierach i odbija, i daje radę. Yy, teraz lecę szybko
Ziel erfasst.
K W K rozwalić.
Panzerung.
Tak jest. No i cóż, wygrana bitwa, dosyć szybka, ale nic tam specjalnego nie zrobiłem, bo rzuciło mnie na topa. Oczywiście, jeżeli chcecie zobaczyć, jak tym czołgiem się gra, to wpadajcie na streama. Zobaczmy. No niestety niepotrzebnie tą czekoladę założyłem. No założyłem, bo to jest konto, gdzie jest bardzo <laughs> dużo kredytów. Yy, więc no znowu stalowa ściana. No, jak widać dwa tysiące trzysta trzydzieści cztery obrażeń. Yy, najlepszy exp i yy, zarobione tylko dwadzieścia dwa tysiące, ale spokojnie yy, tej czekolady nie musiałbym zakładać, więc yy, mógłbym zarobić o wiele więcej. Dobra, słuchajcie, no, podsumowując, yy, czołg, oczywiście yy, warto, nie wiem, yy, będzie pisać gdzieś tam na forach, że do dupy i tak dalej, ale tragedii nie ma. Grałem tym czołgiem kilka bitew i będę grał jeszcze dziś, więc sami możecie zobaczyć, jak się prezentuje na polach bitewnych. Oczywiście będzie do kupienia za gotówkę, więc średnio polecam. Ale to wszystko. Dziękuję za uwagę, trzymajcie się i do zobaczenia.